Noblista Daniel Kahneman pisał o uproszczonych regułach wydawania sądów. Nasze szybkie myślenie ocenia, czy możemy komuś zaufać lub czy w danej sytuacji jest bezpiecznie. Ocenia sprawnie, w kilka sekund i potem bardzo ciężko to odwrócić. Dlatego w tym filmie porozmawiamy o tym, jak zrobić dobre pierwsze wrażenie, bo jak wiadomo, robi się je tylko raz. Zanim o tym, co wpływa na pierwsze wrażenie, pogadajmy w ogóle o tym, dlaczego jest istotne i jak to działa. Wyobraźmy sobie Mieczysława, silnego, wysportowanego mężczyznę, w dobrze dopasowanej koszuli, z piękną skórzaną aktówką i spodniach idealnie wyprasowanych w kant. Widzimy go, podajemy mu rękę i jeszcze nie powiedział ani jednego słowa, ale to pewnie biznesmen, a nawet jeżeli nie, to człowiek wyjątkowo obrotny, sprawny, potrafiący odnaleźć się w każdej sytuacji. A inny przykład? Marcin. Z piwnym brzuszkiem, niewyprasowaną koszulą, podkrążonymi oczami. Pewnie zarywał noce, oglądając kolejne powtórki meczów w telewizji. Marcin będzie w naszych oczach typowym przedstawicielem kanapowego kibica, który kiedy po pracy zalegnie w fotelu, to może obrać tylko dwa kierunki: do lodówki lub do łóżka. W rzeczywistości Marcin ma niewyprasowaną koszulę, bo całkowicie zaspał na spotkanie. Zaniedbał się poprzez jedzenie w biegu i późnymi wieczorami, no ale przyznacie, że czwórka małych dzieci i prowadzenie własnego biznesu to niełatwa sprawa. A Mieczysław faktycznie wygląda świetnie, ale na pierwszym roku prawa nie ma jeszcze aż tak wymagających przedmiotów, więc na wszystko jest czas, łącznie z siłownią. Czy taki scenariusz jest prawdopodobny? Tak, ale wcale nie bardziej niż pierwszy scenariusz i automatyczne podpowiedzi naszego mózgu. Nasz mózg cały czas analizuje sytuację. Nie możemy go wyłączyć i stwierdzić, tym razem w ogóle nie oceniam. Prędzej pomyślimy, jest zaniedbany, ale nie chcę go oceniać i dam mu jeszcze szansę. Co jest jednak bardzo świadome i zawiera już ocenianie. Czym zatem jest ten proces? Ten proces to heurystyka dostępności, czyli rodzaj błędu poznawczego, który upraszcza nasze wnioskowanie do tych rzeczy, które łatwiej jest nam przywołać w głowie. A często są to stereotypy czy nasze prywatne doświadczenia. Proces ten wynika z faktu, że analizę interakcji z innymi istotami musimy podjąć szybko, a nie mamy innych dostępnych danych. Nawet jakbyśmy mieli, to po prostu nie mamy czasu tego analizować, a musimy odnaleźć się w nowej sytuacji. Stąd wykorzystujemy ten sposób myślenia. Jaki z tego wniosek? Musimy koniecznie zrobić dobre pierwsze wrażenie.
Ile trwa ten proces? Tutaj badacze nie są zgodni i pojawiają się różne liczby, ale najczęściej pojawia się 7 sekund lub 11 sekund. Niezależnie, która z tych liczb jest bliższa prawdy. Krótko. Krótko na tyle, że możemy uznać, że jest to czas od pierwszego zobaczenia drugiej osoby do podania ręki i przedstawienia się. Głównie zatem musimy zadbać o aspekt wizualny. O co konkretnie? Po pierwsze, uśmiech. Lubimy osoby pogodne i często uśmiech odwzajemniamy uśmiechem. Kiedy w tramwaju nieznajomy uśmiecha się do nas, najczęściej może delikatnie zawstydzeni, ale jednak ten uśmiech odwzajemniamy. Często kojarzymy go z radością z życia, szczęściem, z dobrą energią, a podświadomie chcemy z takimi ludźmi przebywać. Dlatego też uśmiechnięci ludzie częściej są zatrudniani w firmach, częściej otrzymują podwyżki i lepiej wypadają podczas wystąpień publicznych. Warto pamiętać, że energia, którą dzielimy się z innymi, przenika na innych i ma wpływ, jak oni nas odbierają. Po drugie, kontakt wzrokowy. To absolutnie podstawowe zagadnienie w robieniu pozytywnego wrażenia. Powiedzenie, czy te oczy mogą kłamać, nie wzięło się z powietrza, a wynika bezpośrednio z naszych podświadomych przekonań, że utrzymanie kontaktu wzrokowego jest dowodem szczerości i dobrych intencji. O ile nie zawsze tak jest, to jednak wiele osób podświadomie zwraca na to uwagę. Dlatego chcąc zrobić doskonałe pierwsze wrażenie, nie możesz o tym zapominać. Jedna dodatkowa rzecz w temacie kontaktu wzrokowego. Zachęcam Cię, aby utrzymując kontakt wzrokowy, nie skupiać wzroku tylko na oczach odbiorcy, ale również na nosie czy ustach. Brzmi paradoksalnie. Takie jest, bo o ile lubimy kontakt wzrokowy, to permanentne patrzenie w oczy drugiej osoby może być odebrane jako spojrzenie konfrontacyjne, a w ostateczności wrogie. Dlatego warto zmieniać główny punkt skupienia, aby rozmowa przebiegała w miłej atmosferze. I ostatnia kwestia, czyli postawa. Ogólna postawa ciała również wysyła sygnały co do naszego komfortu w kontakcie z drugą osobą. Im bardziej wyglądamy na przestraszonych, tym mocniej nasz odbiorca może mieć wrażenie, że mamy coś do ukrycia. Dlatego zadbaj o prawidłową postawę ciała. Wyprostuj plecy, podbródek podnieś delikatnie do góry, nogi na szerokość bioder i voilà! To prawidłowa postawa, w której możemy przywitać nowo poznaną osobę. Życzę Ci wielu wspaniałych kontaktów i nowych znajomości. Mam nadzieję, że ten film okaże się dla Ciebie pomocny i pozwoli stwarzać niesamowite pierwsze wrażenie. Trzymam kciuki, powodzenia!